Witam Was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj nie mam do Was żadnej recepty, żadnego przepisu, nic nie piekłach, nic żech nie uwarzyła. Dzisiaj mam podziękowania dla Gracjana Roztockiego za obraz. Obraz, który u niego kupiłach, który mi teraz przyszł, na który się już bardzo cieszę i który teraz razem z Wami otworzę. I tu jest przesyłka, przyszła ona bardzo szybko, jest bardzo fajnie, dobrze zapakowano. I zobaczymy, co mamy w środku. To jest mój obraz. Fajnie wszystko jest zapakowane, kochani. To jest mój piękny obraz. Obraz ten ma tytuł Białe mewy na plaży. O. Tak. Popatrzcie, kochani, na ten piękny obraz. Jak to pięknie wygląda. Obraz bardzo pozytywny. Z tyłu Gracjan miał mi napisać e, jakiś, e, jakiś cytat i napisał mi coś fajnego. Białe mewy, białe fale, widoki to są wspaniałe. Gracjan Roztocki. Białe mewy na plaży. Kochani, czekałam na obraz, mam go już, teraz go dam do ramki. Polecam Wam strona Gracjana, polecam Wam jego obrazy. Pod spodem, pod tym filmikiem e, dam linki na jego kanał i na jego obrazy. A także możecie mu napisać, jeżeli macie jakieś życzenia, jeżeli chcecie coś specjalnego, możecie tak samo się z nim skontaktować, bo on robi też, on też maluje na e, życzenie. Jestem bardzo zadowolona z tego obrazu. Teraz go dam do ramki. I tak się prezentuje obraz Gracjana Roztockiego. O, są białe mewy na plaży. Także jeszcze raz serdeczne dzięki. Zapraszam Was do Gracjana, a my widzimy się znowu na następnym filmiku. Pa, pa!